Lidzbarskie przedszkole Bajkowy Zakątek może pochwalić się szeregiem inwestycji, począwszy od chodnika zwiększającego bezpieczeństwo, a skończywszy na specjalistycznych salach dydaktycznych.
Jesteśmy dzisiaj w przedszkolu niepublicznym Bajkowy Zakątek i podziwiamy efekty dofinansowania unijnego RPO Warmia i Mazury, dzięki któremu powstała sala, pracownia sensoryczna, powstało mnóstwo wyposażenia, także kadra jest przygotowana, przeszkolona pod kątem pracy z naszymi dziećmi, w tym także z dziećmi, które mają różnego rodzaju dysfunkcje.
Na uwagę zasługuje fakt, że to przedszkole ma charakter niepubliczny, że przedszkole napisało projekt, który został wsparty z Regionalnego Programu Operacyjnego, z Europejskiego Funduszu Społecznego. No i oczywiście bardzo dobrze zagospodarowało te środki. 150 dzieci to naprawdę skarb nie tylko w tym mieście, w tym samorządzie, ale dla całego regionu.
Nasze dzieciaczki przygotowały krótki występ artystyczny, żeby uczcić wizytę naszych gości. Mieliśmy możliwość pokazania naszego pięknego bajkowego przedszkola i mogliśmy pokazać również, w jaki sposób udało nam się zrealizować projekt.
Goście zwiedzili przedszkole i uroczyście otworzyli dopiero co zakończony chodnik. Warto podkreślić, że wstęgę przygotowały przedszkolaki, a w niebo zostały wypuszczone balony z logiem Lidzbarka. Z okazji Dnia Kobiet w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Lidzbarku odbył się wyjątkowy program artystyczny.
Jesteśmy w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Lidzbarku. Właśnie zakończył się koncert z okazji 8 marca, czyli z okazji Dnia Kobiet. Na scenie wystąpił Arkadiusz Szulc, gdański bard, gitarzysta, z programem artystycznym specjalnie przygotowanym właśnie na tę okoliczność.
You only see what your eyes want to see. How can life be what you want it to be? You're frozen when your heart's not open.
Koncert okazał się niezapomnianym przeżyciem dla widzów. Oby czar tego wydarzenia trwał jak najdłużej. W miejscowości Wawrowo otwarto kolejny już w gminie Lidzbark klub Senior Plus. Budynek świetlicy wiejskiej, który nadgryzł już ząb czasu, zyskał nowe oblicze i od dziś znów będzie służyć mieszkańcom.
Takie miejsce było bardzo potrzebne w naszej gminie. Po sukcesie pierwszego domu, który powstał w Lidzbarku, od tego momentu minęło już 5 lat i nadszedł czas, aby takie miejsca dedykowane właśnie seniorom utworzyć i uruchomić na terenie naszej gminy. I właśnie pierwszy klub seniora powstał w Wawrowie. Jak widzimy, został on przyjęty bardzo pozytywnie.
Obiekt się bardzo zmienił. Zmienił się z miejsca, które jeszcze miało drewnianą podłogę, I były dziury w suficie. W tej chwili wygląda jak nowoczesny salon, który ma służyć naszym klubowiczom. Klub jest przeznaczony na 15 osób, aczkolwiek przychodzi więcej, raz mniej. Zależy, jak kto ma ochotę. To nic, co ma być, co każdy musi być. Zapraszamy każdego, który niedaleko mieszka i ma ochotę, i ma 60 lat.
Pierwszy klub Senior Plus powstał w Lidzbarku, drugi w gminie Lidzbark. Zapotrzebowanie na tego typu obiekty rośnie, wkrótce mogą więc powstać kolejne. Nad małym jeziorkiem przy ulicy Garbuzy w Lidzbarku powstaje amfiteatr. Póki co wykonano wyrównanie terenu, a wkrótce ruszą pozostałe prace. Obiekt ma być gotowy w lipcu.
Amfiteatr zostanie uruchomiony w lipcu bieżącego roku. Mamy zaplanowane dwa duże wydarzenia, dwie duże imprezy plenerowe. Mamy taką nadzieję, aby wspólnie rozpocząć w te wakacje, rozpocząć sezon wakacyjny i go również zakończyć właśnie na deskach amfiteatru.
Amfiteatr z dużym dofinansowaniem z pewnością jest potrzebny nie tylko mieszkańcom, ale gościom, turystom, bo wiemy, że w Lidzbarku zawsze świętuje się tutaj i Dni Lidzbarka, świętuje się również dożynki, różne okoliczności, jest pięknie plenerowo. Także amfiteatr na pewno wkomponuje się tutaj z taką i oczekiwaną, ale i atrakcją, ale również potrzebą dla mieszkańców, dla gości.
Na inwestycje gmina pozyskała ponad 2 miliony złotych ze środków Cittaslow z Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia Mazury. W Rybnie odbył się kolejny turniej piłki nożnej. Tym razem rywalizowali ze sobą panowie w wieku 35+. Spektakularne zwycięstwo należy do drużyny z Klonowa.
Graliśmy dzisiaj o Puchar Wójta Gminy Rybno. W turnieju udział wzięło aż 9 drużyn, w tym dwie drużyny z gminy Rybno, Sołectwo Dębień oraz Stara Gwardia z Rybna. Gościliśmy także drużyny z Działdowa, z Lubawy, z Brodnicy, z gminy Brzozie oraz z Lidzbarka Petardę Klonowo. Petarda Klonowo zwyciężyła ten turniej, wygrywając w finale 1-0. Przez cały mecz wynik był remisowy 0-0, jednakże 3 sekundy przed końcem tego spotkania pięknym trafieniem popisał się Marcin Marchelek, który trafił do bramki, zdobył zwycięskiego gola i tym samym Petarda Klonowo została mistrzem trzeciego turnieju o Puchar Wójta Gminy Rybno.
Wkrótce kolejne turnieje, o których będziemy informować na bieżąco.